Świetny wybór! Znajdziesz tu tyle fantastycznych rzeczy. W każdej... Marzyłaś kiedyś o tym, by mieć skrzydła? Ja latam! Żeby być księżniczką? O takiej marzyłam. Albo syreną? Jakie to piękne! Twoje marzenia spełnią się w magicznym świecie Barbie Entertainment.
Tutaj na wyspie pozdrawia mnie toń.
Witaj w zaczarowanej krainie.
Taki układ mi się podoba.
Poznasz tu wielu przyjaciół.
Wielka przyjaźń dzisiaj, jutro i zawsze.
I zawsze. I wróżki. Jej! Ale będzie zabawa. Tutaj spełniają się marzenia. Niesamowite. Możesz latać?
Przyjemnie.
Możesz tańczyć? Mogłabym tańczyć, tańczyć bez końca. Możesz śpiewać
Ja tak jak ty, ja tak jak ty, ty tak jak ja, ty tak jak ja, to widzi każdy, kto nas zna.
i znaleźć prawdziwą miłość.
Bez przesady.
Odwiedź świat Barbie Entertainment, pełen klasycznych baśni, które można oglądać w nieskończoność.
Ja sobie nie odmówię.
Miej odwagę marzyć i przeżyj niezapomniane przygody z Barbie.
Jedna za wszystkie, wszystkie za jedną!
W cudownym świecie Barbie Entertainment. Płyty D V D są już dostępne. Każda z nich do kupienia oddzielnie.
Już na D V D.
Zmieniaj kolor, zmieniaj styl,
Przygotuj się. Przygoda czeka.
Pary.
Dołącz do Barbie i jej przyjaciół z najnowszego filmu Barbie w świecie mody.
Ciocia Millicent!
Ciocia Mili może stracić swój paryski dom mody.
Nie!
Nie może się doczekać wyburzania.
Barbie nie wygląda na zbyt szczęśliwą.
Magiczne stworzenia!
Czy to urocze stworzenia?
Barbie wymyśla plan, jak go odzyskać.
Mam pomysł! Jestem pewna, że uratujemy to miejsce.
C'est parfait! Zaczynajmy!
Już teraz.
Wyrusz z Barbie w fascynującą podróż.
Ulala!
Tam, gdzie spełniają się marzenia.
Uda ci się. Czuję to. To prawda. Cuda się zdarzają, jeśli tylko w siebie wierzysz.
Czas na...
Lśnienie! Blask! Uwierzyłyście w siebie i spójrzcie na efekty.
Wy też poczułyście natchnienie?
O tak!
Barbie w świecie mody. Już na D V D. Już na D V D. Barbie wyjawi wam pewien sekret w swoim nowym filmie Barbie i sekret wróżek.
Tu Tracy Klinger. Za chwilę premiera najnowszego filmu Barbie.
Niezła historia, co?
Oto twój wybranek, księżniczko.
Hej!
Kiedy Ken zostaje porwany do tajemnego świata, Barbie odkrywa wielki sekret.
Tak naprawdę jesteśmy wróżkami. Codziennie spotykacie wróżki, tylko o tym nie wiecie, bo ukrywamy skrzydła.
Będzie potrzebować pomocy
Jeżeli będziemy trzymać się razem.
i mnóstwa czarów, żeby go odzyskać.
My latamy! Gotowe? Naprzód śmiało!
Wyrusz z nią w przygodę
Magiczna kraina, wróżki spacerujące między ludźmi.
Uskrzydlone kucyki.
i odkryj potęgę przyjaźni.
Może teraz się zaprzyjaźnimy?
Myślę, że już się zaprzyjaźniłyśmy. Dzisiejszego dnia nie zapomnę do końca swojego życia.
Barbie i sekret wróżek. Nowy film już na D V D.
Barbie jako mistrzyni surfingu w filmie Barbie i podwodna tajemnica. Już na D V D. Tym razem Barbie wystąpi jako Merlia, mistrzyni surfingu, która odkrywa, że jest półsyreną.
Morska królewna? O, jakie to urocze! Umiesz oddychać pod wodą.
Barbie odwiedza oceany.
Jejku!
Podwodny świat, w którym rządzi moda. Z pomocą przyjaciółek
Wow! Opływawa! <laughs> Tak!
Merlia przekonuje się, że to, co cię wyróżnia,
Prawdziwy syreni ogon!
może stać się twoją największą zaletą.
Merlio! Udało się!
Barbie i podwodna tajemnica. Już na D V D.